Witam na konferencji, która dotyczy działań miasta i gminy Myślenice w sprawie minimalizowania zagrożenia z pojawieniem się na terenie naszego miasta, naszej gminy koronawirusu. Szanowni Państwo, mamy sytuację wyjątkową, dlatego podejmujemy wyjątkowe działania. Stąd moja decyzja o tym, żeby wszystkie najbliższe imprezy zaplanowane w najbliższych dniach, w najbliższych dwóch tygodniach, których organizatorem jest Urząd Miasta i Gminy Myślenice, czy współorganizatorem, że te wszystkie wydarzenia zostają odwołane, Szanowni Państwo. Mam tu na myśli Myślenicki Bieg Uliczny. Organizatorzy już wczoraj na swoim profilu zamieścili tą informację. To też dzisiaj chciałem tutaj podkreślić i przekazać. Odwołujemy spotkania wiejskie, te, które były zaplanowane na najbliższy weekend i za dwa tygodnie. Odwołane zostały też wszystkie imprezy, które miały się odbyć w najbliższych dniach w Domu Kultury oraz na hali widowiskowo-sportowej. Szanowni Państwo, wpisując się też komunikat wydany dzisiaj przez pana premiera Mateusza Morawieckiego z całym zespołem rządowym, jak Państwo już dobrze wiecie, od najbliższego poniedziałku zajęcia dydaktyczno-wychowawcze w naszych szkołach również oczywiście będą zawieszone. I tutaj też ważna informacja dla rodziców i dla nauczycieli, że w dniu jutrzejszym oraz w najbliższy piątek będą zapewnione w naszych placówkach edukacyjnych, w przedszkolach i w szkołach zajęcia opiekuńcze. Zwracam się z prośbą do rodziców, zarówno dzieci przedszkolnych, jak i szkół oraz dzieci ze, z naszego samorządowego żłobka, że jeżeli te dzieci nie muszą przychodzić w tych najbliższych dwóch dniach, aby pozostały już pod opieką w swoich domach, z rodzicami, z opiekunami. Tu przede wszystkim zwracam uwagę i proszę o to rodziców, tak jak powiedziałem, z żłobka samorządowego, no i też rodziców, którzy swoje pociechy, swoje pociechy wysyłają do placówek niepublicznych, bo to rozporządzenie, które pewnie się w najbliższych godzinach ukaże pana premiera, dotyczy zarówno placówek publicznych, samorządowych, jak również tych niepublicznych. Szanowni Państwo, tak jak powiedziałem, oprócz ograniczenia funkcjonowania jednostek edukacyjnych, podjąłem decyzję razem z, z zespołem, razem z dyrektorami, kierownikami naszych jednostek kulturalnych o tym, że Kryta pływalnia Aquarius podlegająca pod MOKiS od dnia jutrzejszego przez najbliższe dwa tygodnie nie będzie funkcjonowała, będzie zamknięta. Podobnie rzecz ma się do zajęć prowadzonych przez Myślenicki Ośrodek Kultury i Sportu. Także to dotyczy oczywiście wszystkich zajęć prowadzonych przez filię naszego Domu Kultury, czyli filię tu w Myślenicach na Górnym Przedmieściu, w Głogoczowie i w Bęczarce. O zawieszenie zajęć poprosiliśmy również stowarzyszenia, które prowadzą świetlice w Drogini i w Porębie. I od poniedziałku zawieszone zostaje funkcjonowanie, działanie dziennego domu seniora, który działa w ramach Ośrodka Pomocy Społecznej. Także, szanowni Państwo, to trudny czas, który mam nadzieję uda się razem przebyć. Mam nadzieję, że nie będziemy mieli tutaj w tym czasie żadnego przypadku koronawirusa, aczkolwiek te działania, które podejmujemy, mają na celu przede wszystkim skuteczną walkę z i ograniczeniem właśnie wystąpienia y, możliwości y, koronawirusa na naszym y, terenie. Jeżeli chodzi o zawieszenie y, funkcjonowania naszych placówek y, szkolnych, to tutaj y, za chwilę powie dokładnie w tym temacie, y, co i jak pani naczelnik Renata Marzec. Ja przypomnę, że zgodnie z informacjami przekazanymi dzisiaj przez rząd, to zawieszenie w naszych szkołach będzie obowiązywało od najbliższego poniedziałku, czyli od dnia szesnastego marca do dwudziestego piątego, czyli do środy włącznie.
Piątego.
I w tym czasie nie będą odbywały się, szanowni Państwo, zajęcia. Na naszych stronach, jak również na stronach jednostek edukacyjnych będą wszelkie oczywiście informacje dotyczące rodziców, którzy mogą ubiegać się o zasiłek Zakładu Ubezpieczeń Społecznych. Myśmy też godzinę temu odbyli tutaj spotkanie ze wszystkimi dyrektorami placówek z prośbą, aby ten czas dwóch tygodni był czasem, w którym nauczyciele i rodzice i nasi uczniowie będą pozostawali w kontakcie, tak żeby ten czas uczniowie w jakiś sposób też przepracowali, byli po prostu zadaniowani przez swoich, przez swoich nauczycieli. To może poprosiłbym o zabranie głosu teraz w sprawie tego, co będzie się działo w naszej gminnej edukacji przez te najbliższe dwa trzy tygodnie i głos w tej sprawie zabierze pani Renata Marzec, naczelnik Wydziału Edukacji.
Proszę Państwa, tak jak Pan Burmistrz już wspomniał, od poniedziałku mamy zamknięte szkoły do dwudziestego piątego marca. Niemniej Te najbliższe dwa dni są dniami, kiedy w placówkach oświatowych będą prowadzone zajęcia opiekuńcze. Dajemy tutaj możliwość rodzicom, aby zorganizowali opiekę dla dzieci. Zdajemy sobie sprawę, że jest to dla nich również bardzo utrudnione. Jeżeli chodzi o nauczycieli, to nauczyciele pozostają w gotowości pracy. Tutaj dyrektorzy zostali poproszeni o to, aby zobowiązali nauczycieli o przygotowanie materiałów edukacyjnych dla uczniów do pracy no, w warunkach domowych. Te materiały zostaną przekazane drogą elektroniczną poprzez dziennik Librus albo platformami edukacyjnymi, które działają w szkołach. Bardzo prosimy tutaj o wyrozumiałość, no i pozostawienie dzieci w domach.
Szanowni Państwo, te ograniczenie funkcjonowania, tak jak powiedzieliśmy, dotyczy placówek wszystkich edukacyjnych, dotyczy Myślenickiego Ośrodka Kultury i Sportu, dotyczy również oczywiście Miejskiej Biblioteki Publicznej, Muzeum Niepodległości i tutaj też zwracam się z prośbą do, do naszych mieszkańców, do uczestników zajęć też o, przede wszystkim o wyrozumiałość, bo ta sytuacja jest sytuacją, Szanowni Państwo, dla nas wszystkich wyjątkową. O pewnych działaniach, które prowadzi też czy Straż Miejska, poprosiłbym o wypowiedź pana komendanta Tomasza Burkata. Proszę bardzo.
Szanowni Państwo, profilaktyka, zwłaszcza ta prewencja, o której też burmistrz mówił, jest konieczna. I ta prewencja będzie stopniowania w zależności od tego, jakie tu informacje będą do nas nadsyłane. W tym zagospodarowanym czasie, który miejmy nadzieję rodziny wykorzystają do tego, aby być ze sobą, ale aby też przede wszystkim współpracować ze, ze szkołą i nadrabiać ewentualne zaległości, nie możemy zapominać o naszych seniorach. Stąd zwracam się tu z taką prośbą i apelem, abyśmy nie byli tutaj obojętni na taką wzajemną troskę przede wszystkim o seniorów, zwłaszcza tych samotnych, tych, którzy dzisiaj najprawdopodobniej nie będą wychodzić z domów. Zwróćmy na to uwagę, czy aby nie trzeba właśnie tutaj zrobić im jakichś drobnych zakupów, otoczmy ich specjalną troską. W tym miejscu chciałem również zaapelować, aby Państwo byli wyrozumiali, jeżeli chodzi o okres związany właśnie no, z kończącym się już w tym momencie sezonem grzewczym, dlatego że kontrole pieców będą przez nas w znacznym stopniu ograniczone. One będą na ten czas zawieszone, oczywiście będą, będzie kontynuacja, natomiast no, te interwencje, które będziemy od Państwa przyjmować, zawieszamy na jakiś czas.
Szanowni Państwo, o, pozwólcie, że parę słów na temat y, zagrożenia związanego z potencjalnym zakażeniem koronawirusem y, przekaże pan doktor Marcin Zawrotniak, pracownik akademicki Uniwersytetu Jagiellońskiego, Wydziału Biochemii, Biofizyki i Biotechnologii, mieszkaniec Myślenic. Panie Marcinie, bardzo proszę.
Szanowni Państwo, no oczywiście środki, które zostały wdrożone na terenie tak naprawdę całego kraju, są dość, można powiedzieć, imponujące i niespotykane. I oczywiście tego zagrożenia nie możemy bagatelizować, szczególnie, że nie bardzo jesteśmy w stanie przewidzieć, w którą stronę może się rozwinąć, co oczywiście nie świadczy o tym, że jesteśmy w jakiś bardzo szczególny sposób, bardziej niż inni mieszkańcy Europy czy świata tak naprawdę narażeni na komplikacje związane z wirusem. Warto sobie zdawać sprawę z tego, jak taki wirus działa. Tak naprawdę wirus bardzo chętnie infekuje poszczególne osoby, natomiast najbardziej narażone są osoby, które mają jakieś choroby towarzyszące, osoby starsze i osoby schorowane. Tak naprawdę według statystyk Światowej Organizacji Zdrowia około osiemdziesiąt procent osób, które zachorowały na koronawirusa, zostały zainfekowanych koronawirusem, to tak naprawdę przebiegnie z cięższymi bądź lżejszymi objawami, natomiast nie będzie miało dalszych konsekwencji. Bardzo często porównujemy, jaka jest śmiertelność danego wirusa. Oczywiście jest podwyższona, natomiast nie jest to powód do tego, żeby w jakikolwiek sposób podnosić szczególną panikę w społeczeństwie. Natomiast bardzo istotne jest to, że nie mamy w tym momencie opracowanego skutecznego leku na, na, ten, na to schorzenie wywołane wirusem i jedyną metodą, którą możemy stosować skuteczną, to są właśnie działania wdrożone przez rząd, przez, przez wszelkiego rodzaju organizacje, które zajmują się ochroną zdrowia, czyli szczególnie przerwanie tego łańcucha transferu wirusa pomiędzy jedną osobą a drugą. No, obecnie szacuje się, że jedna osoba jest w stanie zarazić około dwóch, trzech osób, co jest stosunkowo dużą liczbą, dlatego każde wyeliminowanie jednej osoby potencjalnie zarażonej procentuje tak naprawdę. No i środki zapobiegawcze, jakie możemy stosować, to jest przede wszystkim dezynfekcja, mycie rąk, stosowanie środków niejonowych, detergentów różnego rodzaju, które skutecznie eliminują wirusa, środków dezynfekcyjnych typu alkohol izopropylowy, czy generalnie środki na bazie alkoholu. I musimy zdawać sobie sprawę, pomyśleć tak naprawdę, jak dany wirus, którędy dany wirus może się przenosić, czyli z ręki do ręki, tak naprawdę przez podanie rąk, dlatego tak duży nacisk jest kładziony na mycie rąk. Ale proszę sobie zastanowić się, ile razy dezynfekujemy telefon komórkowy, kierownicę w samochodzie, drążek zmiany biegów, poręcze w miejscach użyteczności publicznej, czy też w naszych domach, krzesła, torebki i wszelkiego innego rodzaju miejsca, w których potencjalnie moglibyśmy tego wirusa przenosić. Także to jest tak naprawdę klucz, żeby skutecznie przerwać ciąg przenoszenia się wirusa. I tyle tak naprawdę możemy robić. To są działania, które są jak najbardziej skuteczne i należy obserwować komunikaty W H O i polskich służb, które jak najbardziej najlepsze, rzetelne wiadomości nam przekazują.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, chcemy być odpowiedzialni i mądrzy przed szkodą, a nie po szkodzie. Także i stąd te wszystkie ograniczenia, które Uważamy za słuszne, które powinniśmy wprowadzić na tym etapie, po to, żeby chronić naszych mieszkańców gminy Myślenice i też naszych gości, którzy przebywają na terenie naszej gminy, gminy, Szanowni Państwo. Oczywiście zrozumiałe jest to, że wszyscy nie możemy pozostać w swoich domach, ale ważne jest to, żebyśmy wiedzieli i też razem chcieli odpowiedzialnie podejść do tego, aby te nasze codzienne zachowania rozważać i tak podejmować, aby to rozpowszechnianie się tego wirusa było jak najbardziej, oczywiście, Szanowni Państwo, ograniczone. Nie ma dzisiaj powodów do paniki. Te decyzje, te polityki, które zostają wdrażane, są politykami, które mają, tak jak już powiedziałem, ograniczyć możliwości. Także jeszcze raz chciałem podkreślić, że nie ma powodów absolutnie do, do jakiejkolwiek paniki, ale musimy podejść do tego tematu wszyscy bardzo odpowiedzialnie. Polskie służby zdrowia, zarówno odpowiedzialne właśnie za zdrowie, czy służby mundurowe, sanitarne, na chwilę obecną dobrze ze sobą współdziałają i maksymalnie ograniczają te zagrożenia, które niesie za sobą koronawirus. Szanowni Państwo, jeszcze raz proszę o wyrozumiałość mieszkańców, przede wszystkim jeżeli chodzi o rodziców, którzy pewnie też spotkają się z różnymi problemami związanymi z zapewnieniem opieki nad swoimi dziećmi, ale te rozwiązania uważamy za rozwiązaniami słusznymi, które ochronią przede wszystkim dzieci. Oczywiście o kolejnych decyzjach, kolejnych informacjach będziemy na bieżąco informować naszych mieszkańców. Też liczę tutaj na współpracę z Państwem jako mediami i jesteśmy do Państwa dyspozycji. Bardzo dziękuję. Jeżeli będą jakieś pytania, to chętnie na nie odpowiem. Dziękuję bardzo.